Serdecznie koziorożce, wodniki i rybki. Lecimy koziorożec, wodnik, ryba. Pierwsze energie, jak to się mówi, z kart na ten tydzień dla Państwa. I lecimy koziorożca. Co dla koziorożca? Energetyka siły, działania, troszeczkę będzie niezdecydowania, co nie jest niekoniecznie Ci po nosie, ale ogólnie wiele możliwości. I karty mówią tak, działaj, bo nie masz na coś czasu, tu nie ma jakiejś obrony, nie bronimy się przed pracą, działamy, bo tutaj tak jakby możliwości są, tak jakby mają czas ograniczony. Jeżeli czegoś nie weźmiesz, nie podejmiesz się czegoś, jeżeli nie będzie to podjęte, nie weźmiesz się tak jakby za nową jakąś możliwość, nowy pomysł, może to od Państwa odejść. Widzę, że czegoś się boicie, jakiejś przyszłości w samotności, bo tu jest pokazane, nie wiem, czy jest to droga, czy byliście we dwoje w parach, czy byliście w spółkach, ale tak jakby jest zakończenie. Tutaj jest wiele koziorożców, które postawiły na siebie, tak, lub chcą postawić mocno na siebie i są w tej energii. Nie bójcie się, bardzo ładnie to u Państwa wychodzi. Jesteście w swojej energetyce, poradzicie sobie świetnie, a mało tego, na miejsce tego, który odszedł, na miejsce tej, która odeszła, przychodzi coś nowego, coś, co, jak to się mówi, zrobi żar, żar to będzie ognicho, które nie będzie nigdy gasło, dosłownie nigdy gasło, jest to ktoś będzie z przeznaczenia. Natomiast teraz praca. Praca, możliwości i na tym trzeba się skupić, bo to jest duże niezdecydowanie. Tutaj jest ktoś, kto tutaj miesza, mąci, być może partner, partnerka, być może wspólnik, wspólniczka i tutaj należy się nad tym zastanowić, bo to jest pokazane, że ktoś nie do końca jest uczciwy, ale to tylko dlatego, że po prostu jest mu nie po nosie. Nie wiem, czy jest zazdrosny, zazdrosna o wasz sukces. No to jest tak jakby osoba jest jakby w dołku jakimś energetycznym i jest pokazane, że nie chce tak jakby waszych zmian, nie chce tego, co w Państwa zachodzi. Jesteście, myślę, że drogie koziorożce, jesteście troszeczkę na innym etapie, jeżeli chodzi o duchowość, o pójście do przodu, niż wasi partnerzy, czy biznesowi, czy prywatni. I na to należy zwrócić uwagę, że idziemy za sobą, nie macie czasu. Szanse one gonią, one wam pokazują, że są, ale tutaj jest ogrom pracy i szybko, bo to jest szybkość wykonania. Jeżeli chodzi o samotnych, nie jest to czas, ja bym powiedziała, chociaż może tak być, bo to jest sobota, niedziela, możecie kogoś spotkać, kogoś bardzo fajnego, kogoś, kto naprawdę może rozpalić te serducho. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj bym powiedziała, że tu jest jakaś rywalizacja, ale jest tutaj jedna strona, jest tak jakby na niższej pozycji ewidentnie, a druga jest tak jakby wysoko, dużo wyżej, osoba, która ma większe możliwości i ktoś tutaj się zastanawia, jak to się mówi w partnerstwie, o cóż tu chodzi, bo tutaj tak jakby powinniśmy grać do jednej bramki, a tutaj partner, partnerka tak jakby próbuje nas ściągnąć w dół.
Warto o tym porozmawiać albo zadziałać w jakiś sposób. Jeżeli chodzi o zdrówko, to mamy tutaj serduszko się pokazuje, stawy i jednocześnie jakaś depresyjność, więc na to zwracamy najmocniej uwagę. Dziękuję ślicznie. Lecimy wodniki. Co dla naszych wodników? Ojoj, a co ty tak czyścisz wodników w tym tygodniu? Tutaj pierwsza połowa tygodnia pokazuje mi się, że ktoś nie dotrzymuje jakichś umów, zobowiązań. Tutaj ktoś się nie zjawia, tutaj ktoś odchodzi, miał ktoś być, miał się ktoś pojawić, ktoś nie przychodzi, ale myślę, że w czwartek, ewentualnie w piątek, coś tutaj zostaje zażegnane. Masz gwiazdę, więc spokojnie poradzisz sobie nawet bez tej osoby, ale będzie ciężko, bo to jest tak jakby runięcie jakiś przyjaciel, znajomy, znajoma, ktoś, kto coś obiecał, absolutnie nie dotrzymuje tutaj słowa, a jeżeli już, to będzie tu coś oszukanego i uwaga na pieniążki, nie inwestujemy, tak? Nie inwestujemy, nie idziemy tam, gdzie mieliśmy iść, bo to miało być coś wspaniałego, coś pięknego. Nie idziemy, bo to, co się zadziewa, to, na co jesteś tak jakby narażona, narażony, zachęcany, naprawdę nie będzie, a w szczególności ta pierwsza połowa tygodnia, druga połowa tygodnia przecudna. Siódemka denarów, trójka kielichów, gwiazda, sąd ostateczny, rycerz denarów, dwójeczka denarów, czyli idziecie po coś pięknego dla siebie, czyli się wszystko uda, wszystko się uładzi, ale ta pierwsza połowa tygodnia, uwaga, uwaga, coś załatwiacie w sobotę, nad czymś znajdujecie swój Graal, tak, święty Graal, tutaj idziecie po coś pięknego, tak, ale tak jakby tydzień jest mocno podzielony. Ja bym powiedziała, że to, co ma runąć, to niech runie, odnośnie pracy, odnośnie tak jakby kontaktów, pracy, znajomości. Tutaj się wszystko będzie rozmywało, wykruszało u Państwa, a później tworzy się coś nowego i to piękna taka triada, bo i ta gwiazda, i ten sąd ostateczny, przepiękna energetyka. Boicie się, że zostaniecie po raz kolejny zranieni. Zobaczmy, co jest pod spodem, że nie będzie, że będziecie samotni, że będziecie niespełnieni. Może taka wasza droga, moje drogie wodniki, na ten czas i macie się tym nie przejmować, bo karty są przepiękne. One pokazują dwie ścieżki, tylko pytanie, którą ścieżką podążycie, tak? Pozdrawiam serdecznie wodniki znane i nieznane, tak? Które znamy się osobiście i których nie znam. Pozdrawiam serdecznie. Ale jeżeli chodzi też o zdróweczko, uwaga, bo tutaj jest tak jakby odpływ dobrej energii. Tutaj uwaga na poparzenia, na sparzenia, bo to będzie Was dyskwalifikowało w jakiś sposób tak jakby z pracy, tak, bo tutaj tak jakby jest odsunięcie się od pracy, trzeba poodpoczywać i dosłownie odsunąć się od pracy całkowicie. Zabiegi planowane mogą się, kochani, nie odbyć, bo jest pokazane, że jest przesunięcie jakiegoś planowanego zabiegu. Dobrze, dziękuję wodniki serdecznie. Lecimy rybki. Zobaczmy, co tam dla naszych ryb na ten tydzień. Siła.
Siła, odejście, rozejście, rozstanie kogoś z przyjaciół, z kimś z towarzystwa, żegnacie stare osoby z towarzystwa. Osoby się rozpływają, odchodzą same, osoby, które sprawiały kłopot, łatwiej będzie Wam pożegnać w tym tygodniu. Tutaj mamy uwaga na prawo, uwaga na kontrolę, zwracamy na to uwagę, bo ktoś się tu przygląda i ma chęć, jak to się mówi, wlepić Wam mandat, tak? Natomiast ogólnie energetyka przecudna, coś tworzycie razem z partnerem, z partnerką lub tworzycie związek, wchodzi Wasz związek na wyższy poziom. Pieniążka nie powinno zabraknąć, ale wszystko to, co urzędowe, niekoniecznie będzie miało tak jakby pozytywny oddźwięk. Natomiast pokazane jest też tak, droga rybo, że w tym tygodniu nie możesz sobie pozwalać na powtarzające się sytuacje odnośnie znajomych. Coś tutaj będzie, coś tutaj jakieś nadwyrężenie będzie i myślę, że będziesz tutaj rozwiązywać pewne znajomości, bo tutaj niekoniecznie Państwu służą. Skupisz się tak jakby na emocjach. Mocno tutaj będą emocje, ale też jest ziemskość, bo pokazuje się piątek, sobota, bardzo ziemskie podejście, ty i partner. Tu jest jakieś stworzenie czegoś, to jest jakaś współpraca, wpadnięcie na cudowny rodzinny pomysł, tak? Czy to rodzina, czy to jest partner, partnerka, czy to jest cała rodzina, tak jakby, ale coś fajnego, coś, co da Państwu satysfakcję na długie lata, bo tutaj są możliwości zarobkowania i to takie zgodne, jak to się mówi, z przepisami, z prawem, coś pięknego się tu może pojawić. Pieniążki, na które czekacie, urzędowe, będzie tutaj siła, przyjdą, ale nie będą takie satysfakcjonujące, na jakie czekacie lub liczycie. Jeżeli chodzi, moi drodzy, jeżeli chodzi tutaj o zdróweczko, to uwaga, bo tu jest tak, woda, oczy, hormony, tutaj jest jakiś, jak to się mówi, katar, tak, tutaj jest katar, ale jednocześnie przede wszystkim oczy i włosy, no i coś związane z biodrem. Myślę, że tutaj warto by było się pokusić o neurologa, bo jak wychodzi mi giermek mieczy, to zawsze wychodzą mi i dla mnie to jest moja taka umowa, że to są choroby neurologiczne, czyli coś się może neurologicznego pokazać. Ale, kochane, drogie ryby, jest Wam wszystko dane, czyli tak jakby macie wypośrodkować energię ryby z energią panny i ja myślę, że tutaj się spotkacie właśnie, te energie spotkają się w cesarzowej, bo wszystko jest Państwu pięknie dane, więc tak jakby nie ma tu najgorzej, nie jest najgorzej, bardzo fajnie, bez bólu się z czymś rozstajecie, idziecie po coś dobrego, a przede wszystkim bardzo fajnie coś się zadzieje, jeżeli chodzi o związki, jakieś nowe pomysły rodzinne dla Państwa. Pieniędzy nie zabraknie. Pozdrawiam serdecznie, drogie rybeczki. No i cóż, do kolejnego czytania. Hej, pa.